Dark Souls 2 ma opinię najsłabszej części serii, a jednak są rzeczy, w których było o krok przed Dark Souls 1, jak i Dark Souls 3. I dziś chcę opowiedzieć dokładnie o tych elementach. Zaczniemy w pewien sposób od końca, ponieważ od nowej gry plus. Zarówno w Dark Soulsie 1, jak i w Dark Soulsie 3 nowa zawartość w NG Plus jest znikoma. Większość różnic w rozgrywce polega na tym, że przeciwnicy są trudniejsi do pokonania, ale w zamian upuszczają więcej dusz, co pozwala nam dalej łatwiej progresować poziom na jeszcze wyższy. Jednak próżno szukać jakichś nowych przedmiotów czy innego rozmieszczenia przeciwników. Inaczej sprawa ma się w DS2, gdzie już na samym początku nowej rozgrywki jesteśmy atakowani przez wrogów, których tam nie było. Dosłownie w każdej lokacji możemy zauważyć nowych dodanych oponentów i są oni oczywiście też znacznie wzmocnieni w stosunku do podstawowej rozgrywki, co jest oczywiście podstawowym założeniem nowej gry plus. Jednak fakt, że jest to jako tako nowe doświadczenie, inne doświadczenie ze względu na dodanych nowych wrogów, nowe ich rozmieszczenie, wynosi nową grę plus Dark Soulsa 2 na znacznie wyższy poziom niż tą z pozostałych części serii. Nie są to dodatki i zmiany na tyle duże, żeby całkowicie zredefiniować tą rozgrywkę, jednak łatwo jest dać się zaskoczyć nowym przeciwnikom, na przykład temu oto mimikowi, którego się kompletnie nie spodziewałem w tym miejscu. Pamiętałem, że ta skrzynka jest całkowicie bezpieczna. Ale dodatkowi przeciwnicy to nie jedyna ciekawa zmiana w nowej grze plus, ponieważ znajdziemy również parę dodatkowych przedmiotów, unikalne zestawy pancerzy oraz unikalne dusze bossów, które pozwalają nam skraftować nowe, niezwykle potężnie bronie i przedmioty. Zanim przejdziemy do następnego punktu, pozwolę sobie na trochę prywaty, a mianowicie zachęcam do lajkowania oraz subskrybowania kanału. Bardzo mi to pomoże w rozwoju kanału, cieszę się, że tylu nas już tu jest. Poza tym mielimy obecnie na kanale DSA 2, więc już w tą niedzielę zaczynam nowego playthrougha w tą grę, żeby zwiększyć swoją wiedzę na jej temat i móc się dzielić z wami nowymi ciekawymi informacjami. Dobra, przechodzimy do drugiego punktu, którym jest oczywiście Power Stance, czyli system walki dwiema broniami, którego próżno szukać w DS-ie 1, a w DS-ie 3 został znacząco uproszczony, a mówiąc to mam na myśli wywalony do kosza. Na czym to polega? Jeżeli nasza postać ma 150% wymaganych siły i zręczności, może używać dwóch broni jednocześnie i te ataki będą się ze sobą łączyć po przyjęciu tak zwanego Power Stance'a. Możemy atakować dwiema brońmi jednocześnie. Jedynym naszym ograniczeniem w ich doborze jest nasza wyobraźnia oraz, no cóż, klasa tych broni musi być taka sama, co i tak jest nieporównywalnie większą swobodą niż w DS-ie 3, gdzie po prostu mamy określoną, sparowaną broń, której są dwie sztuki, używane są w obu rękach, na przykład no te ostrza Najmity. Natomiast w DS-ie 1 Walczenie na dwie bronie to w ogóle jakaś abstrakcja, której kompletnie nie polecam próbować. Tak, próbowałem i jest dziwnie, nieporęcznie i kompletnie nieoptymalnie. Natomiast w DS2 dostajemy zupełnie nowe animacje ataków, jeżeli tylko użyjemy tego Power Stance'a. A żeby go użyć, należy przytrzymać przycisk zmiany chwytu aż do momentu, kiedy jedna z broni będzie w nieco innym ułożeniu, nieco wyżej niż druga. Przykładowe dwie wielkie pały w Power Stance'ie właśnie na ekranie. Jest to na pewno intrygujący system, który pozwala grać dziwnie, cudacznie, ciekawie, ale przede wszystkim pozwala również grać skutecznie. O jego skuteczności sam się przekonałem, ściągając zdecydowaną większość przeciwników w nowej grze plus na jednego hita dwóch pał, które wcale nie należą do jakichś broni o największych możliwych obrażeniach w grze. Z Power Stance'em łączy się bezpośrednio mnogość buildów do zrobienia w grze. Tutaj jednak nie popiszę się na razie zbyt wieloma informacjami, ponieważ jestem prostym graczem. Biorę największy możliwy kawałek patyka i biję nim rzeczy, aż umrą. A tak na serio to uważam, że za mało grałem w DS2 i zbyt często mój styl był dokładnie taki sam, żebym był w stanie się wypowiadać na temat mnogości buildów. Wszędzie natykam się na informację, że to w DS2 są najbardziej zróżnicowane możliwości do budowania własnej postaci, własnego buildu, ale o tym muszę dopiero się przekonać sam. Ostatnim elementem gry, który chciałbym poruszyć, a który moim zdaniem jest dużo lepiej zrobiony niż w pierwszej i trzeciej części, jest nasz hub, nasze centrum wypadowe. Mowa oczywiście o Majuli. I tu muszę wtrącić, że oczywiście zarówno pierwszy Firelink Shrine z DSA 1, jak i drugi z DSA 3 to absolutnie świetne lokacje. Bardzo dobrze spełniają swoje zadanie bezpiecznej przystani i darzę je obydwie dużym sentymentem. Jednak Majula to jest trochę inna liga. Sprawia wrażenie trochę wyrwanej z tego umierającego świata. Spokojna wioska gdzieś nad morskim klifem, gdzie gra spokojna, kojąca muzyka. A Szmaragdowa Herold, jedna z najważniejszych postaci, jeśli chodzi o naszą progresję, oczekuje naszego powrotu, patrząc gdzieś w dal. Oczywiście fakt, że kowal jest zombiakiem, domy są zniszczone i zrujnowane, w podziemiach jednego z nich czają się szkielety, przypomina nam, że to dalej jest element tego świata, że dalej jest częścią tego miejsca, które jest bardzo niebezpieczne. Jednak i tak w Majuli, jak nigdzie indziej, w żadnym innym hubie, możesz poczuć chwilę wytchnienia od swoich przygód, od swojej podróży w celu zjednoczenia płomienia. W porównaniu do obydwu kapliczek Zjednoczenia Ognia, to Majula tworzy wyraźny kontrast między hubem, miejscem odpoczynku, a światem, który jest nam ewidentnie wrogi. Kapliczki Zjednoczenia bardziej pasują jako takie bezpieczne miejsce w tym świecie, które jednak są stricte jego częścią. Uważam, że Dark Souls 2 jest grą niełatwą do polubienia.
Ale jeżeli już się przemożesz i faktycznie zagłębisz w ten świat, to znajdziesz wiele naprawdę ciekawych rozwiązań i systemów, które znacząco urozmaicą kolejne twoje przejście gry. To by było na tyle ode mnie w tym materiale. Jeżeli jest coś w DS2, co twoim zdaniem było lepsze niż w reszcie serii, to podziel się w komentarzu. Chętnie przeczytam, odpowiem, wdam się w dyskusję. Miłego dzionka lub wieczorku. Cześć!